Pożądania, siła namiętności, tego, że ludzie chcą się poetką, panią sędzią,
Gnieźnianka Izabela Puk ze swoim tomikiem pod tytułem Remedium odwiedziła w czwartek Miejski Ośrodek Kultury.
aktorką, którą Państwo
Wiersze jej autorstwa recytowała znana aktorka Aleksandra Popławska. Miłość była zagadnieniem, które rozważano przy okazji zorganizowanego wieczoru poetyckiego.
wspomnień osób, które chcą zapisać swoją historię.
Przede wszystkim będziemy czytać wiersze z mojego autorskiego tomiku wierszy pod tytułem Remedium. Na sali będzie obecna również znana i bardzo lubiana aktorka pani Aleksandra Popławska, która wraz ze mną będzie czytała dzisiaj wiersze zebrane w moim tomiku. Będzie również obecny mój wydawca tomiku, pan Artur Cieślar, który wraz z nami porozmawia trochę o miłości, o tym, czym dla każdego człowieka jest remedium i co się za tym słowem kryje.
I plikiem, i folderem w wirtualnym świecie, i okryciem na zimę, i promieniem w lecie. Chcę być zaskoczeniem i tęczą w radości, i myślą, i natchnieniem, i światłem w ciemności, i wiarą, i nadzieją, i sennym marzeniem, pocieszeniem smutku, i echem, i cieniem, i aniołem stróżem, i słowika śpiewem. Parasolem w burzę, twoim wiem i nie wiem, i chaosem myśli, i wspomnieniem wczoraj, i radością jutra.
Pewnie miłość to takie jest uczucie porywające, które gdzieś tam potrafi też zrujnować, czy ma bardzo też siłę taką destrukcyjną, jeśli to jest nieszczęśliwa miłość. Zazwyczaj na bazie tej nieszczęśliwej miłości ludzie zazwyczaj piszą różne rzeczy, tak mi się wydaje. No tutaj Iza pisze dużo o takiej tęsknocie i dużo jest spełnionej tam miłości w jej poezji. Nie pamiętam jednego wiersza, ona jest gdzieś, ja bym powiedziała, że to jest taki jeden długi wiersz podzielony na poszczególne rozdziały. On jest właściwie Iza pisze tylko o miłości. Jest to taka miłość bardzo ciepła, delikatna, taka bardzo uzależniona od drugiej osoby. Dużo tam jest takiej właśnie ciepłej, kobiecej, takiej wiotkiej, jakby można było to tak nazwać, miłości. Jest tam dużo takiego, dużo delikatnej. Jest to bardzo delikatna poezja.
Są to wiersze takiej z perspektywy kobiety dojrzałej. Są to wiersze oczywiście o miłości, ale o takiej miłości Wyczekującej, ale nie oczekującej, o miłości bardzo cierpliwej, o miłości pełnej nadziei, pełnej wiary w to, że może się ona ziścić i że w każdym wieku, bez względu na status społeczny, bez względu na wszystkie inne okoliczności, może ona nas spotkać. My jednak mimo wszystko bardzo często zapominamy o tym, co jest w życiu ważne i ten aspekt miłości bardzo często gdzieś jest odsunięty na bok, z uwagi na to, że mamy inne sprawy, jesteśmy zajęci różnego rodzaju innymi rzeczami, przebodźcowani.
Się skądś i nic nie bierze się znikąd, po prostu chodziłam do szkoły. Techniczny u mnie, taki kompletnie kontrolowany czasami.
Natomiast no, miłość warto szerzyć, warto czasami się nad nią pochylić, zastanowić, zreflektować, ale przede wszystkim przyjąć ją do swojego serca.
Nigdy nie potknął się o własne życie, bo choć nie zawsze mogę być blisko.
Gnieźnianka już obiecała, że ma w głowie ciąg dalszy tej historii i jak tylko powstaną nowe wiersze, na pewno bezzwłocznie wyda drugi tomik swojej poezji.
Was będzie znaczyło coś innego. Dla jednego człowieka będzie...